Przekonamy się, na ile jest przydatna skórka z banana w uprawie warzyw. A pokrzyw pod korzeń daje no tyle. Tyle dałem. Tak szczerze mówiąc, nie wiem, czy to jest odpowiednia ilość. Wydaje mi się, że to jest ilość dobra. Kawy. Czy to ten wspaniały nawóz, który sprawi, że warzywa będą rosły w oczach? Eksperymentalna uprawa, gdzie tam mam pokrzywę, banan, mam też skorupkę z jajek, kawę, trawę, rymuję jak nie wiem. No a tutaj mamy pomidory, które też są uprawiane w piętnastolitrowych donicach i tutaj już jakaś różnica jest, już coś zaczyna być widać. Jednak ja bym się z werdyktem wstrzymał yy, jeszcze z dwa miesiące ten, bo teraz to może być tak, wiecie, teraz to może być bardzo niemiarodajne, że ten na przykład rośnie trochę lepiej niż, niż ten. Czas pokaże, jak to wszystko będzie rosło. Oczywiście, żeby ten wynik był jakoś bardzo, bardzo miarodajny, żeby był taki ten, to by trzeba było zrobić próbę większą. No ale tak dla zabawy będę tą uprawę relacjonował dla Was. I tutaj jest dany oczywiście ten sam pomidor i sadzonki wy-, wybierałem też takie same. Najlepiej w tym momencie wygląda pomidor, który ma pod sobą drożdże. Na drugim miejscu jest pomidor, który ma pod sobą skoszoną trawę. No ale to jest dopiero początek i zobaczymy, jak to wszystko będzie rosło. Na razie wszystkie pomidory wyglądają bardzo ładnie. Pokrzywa, drożdże, jajka, banan, popiół, trawa, znaczy skoszona trawa i jeszcze fusy z kawy. Ale ogólnie to jest naprawdę bardzo dobrze. Pokrzywa, banan, drożdże, skorupki z jajek, trawa skoszona, popiół i kawa. Jak sobie tak patrzę, to nie widzę jakichś wyraźnych różnic. Tutaj no, mamy na przykład pokrzywę daną pod, pod korzeń, ma się ten banan i tak dalej. I nie widać, żeby to miało jakiś w tym momencie bardzo duży wpływ na, na wzrost moich pomidorów. Nawożenie. Ja mam pomidory w donicach, w gruncie nieosłoniętym, jak również w tunelu i polecam nawozić pomidory wszędzie. A w szczególności kiedy pomidory uprawiacie w pojemnikach, ponieważ w pojemnikach jest ograniczona, ograniczona ilość ziemi, czyli ograniczona ilość składników pokarmowych. Warto więc wzmocnić krzaki jakimś nawozem płynnym, zwykłym do pomidorów, humusowym. Pomidorki, które nie są niczym w tym momencie nawożone i wyglądają one dosyć ładnie. Na ten moment rosną dobrze i chętnie porównam sobie na koniec ich uprawy, jaka była różnica między właśnie tymi, których nie nawo- nie nawoziłem, dawałem tą pokrzywę, a tymi, które teraz już nawożę. Na razie rosną ok, bez żadnych nawozów. Sucha zgnilizna wierzchołkowa. Na początek, które pomidory to mają? Tutaj mamy pomidory w donicach, które uprawiałem eksperymentalnie. Dałem tylko pod korzeń, na przykład drożdże, dałem pod korzeń banana, pokrzywę i tak dalej. I na tych pomidorach tutaj nie, nie ma, natomiast tutaj już jest. Tutaj jest już sucha, sucha zgnilizna wierzchołkowa. Co to jest ta sucha zgnilizna wierzchołkowa? To jest niedobór wapnia, spowodowany po prostu niedoborem wapnia w glebie lub problemem w pobieraniu tego, tego wapnia z gleby. Ta sucha zgnilizna wierzchołkowa pojawiła się na każdym moim pomidorze, którym miałem eksperymentalną uprawę, czyli dawałem pod korzeń banana, pokrzywę, skorupki z jajek, kawę, popiół, drożdże i skoszoną trawę. Pojawiła się na każdym takim pomidorze. Tam była tylko ziemia i nie były dodawane żadne nawozy. Na pomidorach w donicach innych, gdzie dodawałem nawóz płynny, pojawiła się ona tylko na jednym pomidorze. Mam też kilka pomidorów w gruncie bez osłon. Tutaj sucha zgnilizna nie pojawiła się, a przynajmniej nie zauważyłem jej na żadnym owocu. Eksperymentalna uprawa trzech krzaków pomidora w jednej większej donicy. Czy tutaj pojawił się niedobór wapnia? No nie, a przynajmniej ja w tym momencie tego nie widzę. Takie coś według mojej wiedzy nie jest niedoborem wapnia. A więc trzy pomidory w jednej donicy, ale nawożone nawozem płynnym raz na około dziesięć dni. Nie ma suchej zgnilizny wierzchołkowej. Aby być obiektywnym, tutaj mam pomidory, które nie były nawożone. One też tworzą jakąś tam ilość owoców mniejszą, ale też te owoce mają. Miały one niedobór wapnia. Też na krzakach pojawił się niedobór fosforu. Zaraz przejdziemy do tych pomidorów, bo choć z daleka wyglądają one nieźle, Tak naprawdę wyglądają one gorzej niż pomidory takie same, które były nawożone, które miały choćby, nie wiem, samą ziemię i były nawożone, czy też które miały obornika granulowanego pod korzeń i były dodatkowo nawożone. Dałem jeszcze pokrzywę i tak dalej pod sałaty. Sałaty urosły bardzo dobrze. Dlaczego? Bo wykorzystały to, co było z ziemi, też plus ten dodatek choćby z pokrzyw, ale one nie potrzebują dużo składników pokarmowych. Natomiast tutaj macie przykład pomidorów. Już liście pomidorów wyglądają tak sobie. Na pomidorach wystąpił niedobór składnikowy wapnia. Była sucha zgnilizna wierzchołkowa. Oberwałem część owoców. Gdybym tego wapnia nie uzupełnił, to by szło dalej. Na pomidorach wystąpił też niedobór fosforu. No, też można rzec niedobór azotu. Więc ziemia plus to dały na, na początku dobre rezultaty, natomiast później, jak już się to skończyło, to wystąpiły dosyć poważne niedobory składnikowe różnych składników. No i ja tutaj dałem wapno dwa razy, tak żeby tej suchej zgnilizny już nie było. Oberwałem te, te pomidory zarażone. Gdybym nie dał wapna, no to, to by poszło dalej, więc więcej pomidorów by było chorych, czyli niezdatnych do, zjedz- do zjedzenia. Dałem raz nawóz wieloskładnikowy. No i te pomidory powoli coś tam, coś tam rosną. Jeśli chodzi o plony, nie jest nawet źle. Tam niedobór wapnia objawił się na wielu owocach. Tutaj natomiast jest krzak takiej samej odmiany. I miałem takich krzaków kilka, gdzie niedobór wapnia wystąpił tylko na jednym owocu. Tylko na jednym spośród tych kilku krzaków. Tak w tej chwili wyglądają te krzaki. Może troszeczkę podobnie, ale nie było tu takiego niedoboru składnikowego i zdecydowanie według mnie pomidory lepiej rosną i wydadzą lepsze, lepsze plony. Jest wiele nawozów do pomidorów, jest wiele nawozów ekologicznych, więc możecie sobie takie nawozy płynne używać. Ja Wam powiem tutaj, że też gdyby to były pomidory koktajlowe, to może by nie trzeba było nic dawać. Natomiast tutaj są pomidory, które mają takie średnie owoce. No i jednak tutaj tych składników brakło. Tutaj jeszcze jeden pomidorek nieoberwany i nawet drugi. Także takie składniki jak pokrzywa, drożdże jako dodatek, tak. Jako nawóz płynny, pokrzywa, czemu nie, tam inne też, też można próbować. Natomiast nie jako główny składnik pokarmowy. Tutaj moje zagłodzone pomidory, no tych owoców jest dosyć sporo, jakieś tam plony już wydają. Można sobie zebrać, ale no nie są te pomidorki idealne. Te moje pomidory uprawiane w piętnastolitrowych donicach, gdzie na przykład jeden dostał eksperymentalnie pokrzywę pod korzeń, drugi drożdże, trzeci skórkę z banana i tak dalej.
Jak widać, mają niedobory składnikowe. I cóż tu więcej mówić, sama pokrzywa, same drożdże i tak dalej pod korzeń nie wystarczą. W szczególności chodzi mi o uprawę doniczkową. I one mają niedobory składnikowe, ale jakoś w tym momencie jeszcze rosną. I mimo tego, że one dadzą mniejsze plony niż by dały, gdyby były jeszcze dodatkowo nawożone nawozem płynnym, jakimś, nie wiem, choćby humusowym, to i tak dadzą jakieś plony, więc nie jest tutaj źle. Trochę tych owoców też musiałem usunąć, ponieważ miały one niedobór wapnia, a więc na owocach znalazła się taka jakby zgnita piętka, więc już tu troszkę mniej plonów też. Mniej plonów ze względu na to, że nie było nic dawane, ale i tak te plony nie są złe. W szczególności plony będą dobre, jeśli będziecie uprawiali pomidory koktajlowe w donicach. I wtedy nawet powinna starczyć sama ziemia. Jednak ja i tak polecam dawać jakiś nawóz płynny, na przykład humusowy, bo to naprawdę dużo da. Długotrwałe deszcze robią nie tylko to, że sobie woda może stać, bo to jest bardzo duże oczywiście zagrożenie, jednak długotrwałe deszcze sprawiają, że niektóre warzywa nie mają szansy z chorobami. W szczególności, że te długotrwałe deszcze przychodzą w okresie, gdzie te istnienie chorób jest, jest bardzo prawdopodobne, jest duża szansa na to, że będzie na przykład taka zaraza ziemniaka. To po deszczach no bardzo ciężko i po prostu mm, te krzaki zostaną zebrane. Kończę uprawę pomidorów w pojemnikach, gdzie była ta uprawa eksperymentalna. Tutaj na przykład jest pomidor, gdzie pod spodem były dane drożdże. Wygląda on w tej chwili fatalnie. Tutaj zaraza zrobiła takie żniwa. Następnie tutaj mam kilka pomidorów, które nie miały pod, pod korzeniem takich, takich rzeczy właśnie jak pokrzywa i tak dalej, tylko były kilka razy nawożone nawozem płynnym i one wyglądają lepiej. One jeszcze troszkę będą się trzymały. Oczywiście tutaj też zbiór będzie, bo bardzo dużo pomidorów nadaje się już do zbioru. One tu już pękają. Trzeba je wszystkie zebrać i coś z nimi zrobić. Takie coś nie jest w stanie nam zastąpić normalnego nawozu. Tutaj były niedobory składnikowe, no bo była na początku tylko ziemia i na przykład drożdże, więc te niedobory tutaj wystąpiły. Yy, inaczej było z sałatą, która tak dużo składników pokarmowych nie potrzebuje. Jednak pomidory są w miarę żarłoczne, więc yy, nie da Wam nic taka trochę ziemi plus, plus coś, czy trochę ziemi i nic. Warto właśnie te y, rośliny, te pomidorki, czy jakieś inne, bardziej żar, żarłoczne typu papryka, czymś wzmacniać kilka razy chociaż w roku. Nie neguję tego, że nie wiem, drożdże są dobre, że gnojówka z pokrzywy by była dobra, jednak właśnie polecam bardziej stos- stosować taką gnojówkę z pokrzyw niż samą pokrzywę pod korzeń. To ta pokrzywa dawana pod korzeń może być tylko dodatkiem, jakąś częścią, jedną Małą częścią z wielu innych części, które wpływają na dobry wzrost, na dobre plonowanie danego warzywa. Więc takie coś pod korzeń tak, ale i tak trzeba pamiętać o tym, żeby te roślinki wzmacniać. Bądź co bądź wizualnie zbiory uważam za bardzo dobre. No naprawdę nie jest tak źle, tylko że zbiory z pomidorów, które są uprawiane w pojemnikach takich samych, ale jeszcze nawożone te kilka razy nawozem płynnym, będą trochę większe. No. Ale i tak trzeba właśnie to oddać, że zbiory tych pomidorów są niezłe. Wartym odnotowania jest fakt, że wyraźnie przy zbiorach wyróżnił się pomidor, gdzie pod korzeniem był popiół. Miał on prawie wszystkie ładne i niepopękane pomidory. No i ten zbiór był naprawdę bardzo duży.